Uważność nie może być jedynie wzmocnieniem procesów poznawczych. Oczywiście także w tym wymiarze pomaga, czyli żeby posłużyć się przykładem, pomaga nam bardziej się skupić, czy nawet może jeszcze wcześniej po prostu zauważyć, jak łatwo się rozpraszamy, w jaki sposób, co nas rozprasza, co jest źródłem tego rozproszenia. Także mamy lepszą pamięć czy retencję, czyli po prostu wyciąganie tych odpowiednich elementów z naszej pamięci, czyli jak najbardziej także pomaga tutaj we wzmocnieniu procesów poznawczych, ale nie może na tym się zatrzymać. To jest tylko część praktyki i samego podejścia uważności. W praktyce nie chodzi o to, żeby jedynie poczuć się dobrze tu i teraz. Czasami od tego zaczynamy i to jest bardzo ważne, bo jeżeli poczynając od procesów poznawczych, moja uwaga jest bardzo rozproszona, bo może jestem zmęczony, a może pojawiają się jakieś emocje. No i właśnie, jakieś trawią mnie emocje, już nieważne z czego one wynikają, to trudno mi jest czymkolwiek innym się zajmować. Na początek musimy się ustabilizować w naszej praktyce na poziomie naszego ciała, bo nasze ciało jest też w nieustannym poruszeniu, nawet tego świadomie często nie zauważamy, i także ustabilizować się na poziomie umysłu, czyli w kwestii bycia z naszymi emocjami czy myślami. Znowu to powtórzę, niezależnie od tego, co pojawia się w tych myślach, w tych emocjach, ile tego jest. Także jest taki element etyczny. A co mam na myśli mówiąc etyka? Wspomniane współczucie, czyli współczucie, że w ogóle zauważam w pierwszej kolejności, tu właśnie jest pomocna uważność, co się takiego dzieje we mnie, wokół mnie, ale ja na tym nie poprzestaję. Drugi element współczucia, zgodnie z definicją, czyli tu wrażliwość na cierpienie, dyskomfort siebie i innych, czyli po prostu zauważanie tego, co się dzieje ze mną i z innymi, i aktywne zaangażowanie się w celu zniwelowania i zapobiegania, prewencji tym trudnościom. Czyli jak mogę lepiej sobie radzić z tym, co trudne, regulować to, co trudne i też wzmacniać to, co jest pozytywne.
Druga kwestia to jest, jakie nastawienie powinno tej praktyce towarzyszyć. I teraz niejaki Jonkabatzinn opisał uważność, odnosząc się do konkretnych jej aspektów, żeby człowiek Zachodu mógł lepiej to zrozumieć. Te aspekty niekoniecznie w ten sposób były opisywane w tych tradycyjnych podejściach, tutaj mówię zwłaszcza o źródłach buddyjskich, też momentami hinduistycznych, ale właśnie dla człowieka Zachodu może to być bardzo pomocne, z tym, że często niestety jest to słabo tłumaczone albo w ogóle nie tłumaczone. Czyli na przykład taki najbardziej podstawowy aspekt, akceptacja. Akceptacji nie chodzi o to, że ma nam się coś podobać, że mamy teraz to polubić, bo to często prowadzi wręcz do takiego zrozumienia uważności, że w uważności chodzi o znajdowanie przyjemności. Nie chodzi oczywiście z drugiej strony, żeby tutaj znajdować to, co jest trudne i się jakoś zamartwiać. Chodzi o to, żeby zauważać to wszystko, co się pojawia. To, co powiedziałam wcześniej. Regulacja z jednej strony tego, co trudne, żeby było nam trochę łatwiej z tym, co jest trudne, czy to na poziomie ciała, coś dzieje się w ciele, jest jakiś ból, czy na poziomie emocji, myśli, czy na poziomie relacji, tak? Cierpienie, ból relacyjny. Ale też nie o to chodzi, żebyśmy teraz na siłę poszukiwali przyjemności. Regulacja tego, co trudne i wzmacnianie tego, czy generowanie tego, co wzmacnia, generowanie tego też, co jest pozytywne, czyli musi być pewne zrównoważenie w tej praktyce. Akceptacja tego wszystkiego, co się pojawia, niezależnie od tego, w jaki sposób byśmy to klasyfikowali, niezależnie od tego, jakie byśmy etykietki temu nadawali. Też jeszcze kolejny element, niedążenie. Niedążeniu nie chodzi o to, że nam teraz jest wszystko jedno, tylko że nie robimy czegoś na siłę. To trochę tak, jakbyśmy powiedzieli, kurde, bądź teraz spokojny, uspokój się, albo do jasnej cholery, bądź życzliwy dla siebie. No, słychać od razu tutaj pewną niespójność w tym tonie. I albo też może inny przykład, jeżeli ja bardzo próbuję się rozluźnić, to często jeszcze bardziej się napinam. Czym bardziej próbuję zasnąć, tym bardziej się budzę. I gdy pozwolimy sobie zauważać pewne rzeczy, uczymy się być z tym, co się pojawia, to paradoksalnie możemy łatwiej osiągać pewne też nasze cele, czy realizować nasze intencje, bo oczywiście ta praktyka też powinna być praktyką intencjonalną. To nie jest, że ja tak sobie tylko siadam i po prostu mam się trochę uspokoić. Oczywiście potrzebujemy trochę uspokojenia na początku tej praktyki, ale dlaczego chcę się uspokoić? W jakim celu mam się uspokajać? Do czego ma to prowadzić? Co w związku z tym będzie się dziać? Jaki będę w moich relacjach? Czyli nawet jeżeli na początku tego nie wiemy, bo też nie musimy tego wiedzieć, to warto zadawać sobie pytanie w tej naszej praktyce, to pytania o intencje i też tym samym będzie nam łatwiej motywować się w naszej praktyce. Jeżeli ja przez większość czasu świadomie, czy też nie, intencjonalnie, czy też nie, uciekałem, uciekałam od tego, co jest trudne. I teraz mam usiąść na poduszce, jeżeli tutaj mówimy o formalnym treningu, i być ze sobą, ze swoim ciałem, z tym wszystkim, co pojawia się w naszym umyśle, z naszymi myślami, z naszymi emocjami, to jest to stanowi duże wyzwanie. Więc żeby być gotowym na tą ekspozycję, potrzebujemy też pewnego ciepła. Tak jak gdy pojawia się trudność, czy emocjonalna, czy fizyczna, to dobry rodzic próbuje ukoić swoje dziecko, czy jakimś słowem, czy dotykiem, czy w chorobie ciepłym kocem, ciepłą herbatą. I tu jest <laughs> trochę podobnie. Mówimy o ocieplaniu, nie cukrowaniu, to nie o to chodzi, ocieplaniu wewnętrznym. Czyli ta miłująca dobroć, czasami też nazywamy po prostu życzliwością, czy współczucie, jest właśnie intencjonalną próbą ocieplania tego. I to nie o to chodzi, żeby od razu coś tam czuć. Potrzebujemy tej części, chociażby na początku w formie praktyk formalnych, które będą nam pomagały w eksponowaniu się, że takiego żargonu użyję, czy mówiąc prościej, w byciu z tym wszystkim, co się pojawia, żeby właśnie żebyśmy mogli powoli, stopniowo uczyć się akceptacji bycia z tym wszystkim, co się dzieje, bo niezależnie co byśmy robili, W jakichkolwiek bylibyśmy relacjach, jakie byśmy mieli pracę, samochody, jakich technik byśmy używali, czy też nie, to i tak pewnych form trudności, cierpienia nie da się uniknąć. Więc to jest kwestia, ta praktyka jest kwestią przygotowania się na to wszystko, co może się w naszym życiu zdarzyć i się zdarzy.